Dzień dobry, moi drodzy kochani jedyni. Dzisiaj odpowiedź na pytanie, które dostałem od Iwony. Iwona zadaje to pytanie przy okazji webinaru, który prowadziłem jakiś czas temu na LinkedIn, związany z dysfunkcjami Lencioniego. Znaczy nie Lencioni ma dysfunkcję, tylko chodzi o dysfunkcję pracy zespołowej opisane przez Lencioniego. Jak ktoś nie zna, znajdźcie w internecie, jest tego pełno. Proszę sobie poszukać. W każdym razie jedną z tych dysfunkcji zdefiniowanych przez Patricka Lencioniego, które występują w pracy zespołowej, jest obawa przed konfliktem. Jedna z takich podstawowych dysfunkcji. No i Iwona pisze, w jaki sposób rozpoznać rodzaj konfliktu. Bo ja mówiłem tam o trzech rodzajach konfliktu. To nie jest typologia Lencioniego, to jest typologia, którą wyczytałem u pana Davida Clutterbucka w książce o team coachingu. Można się zapoznać, jej chyba nie ma już w obiegu, ale ona szczególnie nie pokaże wam mechaniki pracy team coacha. Ona jest taką poglądową książką, no trochę o team coachingu, trochę w takim akademickim mam wrażenie stylu. No ale dobra, jest jakby typologia konfliktu. Trzy rodzaje konfliktu. Merytoryczny, czy zadaniowy. To jest konflikt, o którym pisze Lencioni właśnie. I to jest konflikt, który dotyczy tego, że mamy różne perspektywy na to, co robimy. Na przykład na to, co jest sednem problemu, na to, jakie działania podjąć, na to, jakie mamy pomysły, co wdrożyć, jakby co po kolei zrobić, no jakby treść naszej pracy, zadania. Drugim rodzajem konfliktu jest konflikt interpersonalny. I można by o tym pomyśleć trochę tak, że ktoś kogoś nie lubi, nie? Są jakieś animozje, komuś coś nie pasuje. I oczywiście często tak jest w ogóle w zespołach, że ktoś kogoś nie lubi, tak po ludzku. Ale często jest tak, że ludzie w zespołach mają wobec siebie ambiwalentne uczucia. To znaczy współpracuję z kimś w zespole, no i właściwie to nawet nie jest tak, że ja go nie lubię. Mało tego, może być tak nawet, że ja go lubię w ogóle. Ale denerwują mnie jakieś jego pojedyncze zachowania. Ogólnie doceniam jego pracę, jest w porządku. Nawet, tak jak mówię, mogę darzyć go sympatią, ale pewne rzeczy podczas spotkań albo w naszej współpracy wkurzają mnie, irytują, drażnią, przeszkadzają mi. I czasem im bardziej mam ambiwalentne te uczucia, to w ogóle tym trudniej o tym powiedzieć. I trzeci rodzaj konfliktu to konflikt strukturalny, czyli chodzi o proces współpracy, o podział zadań, o strukturę tego zespołu, kto za co odpowiada, kto miał co dowieść, kto komu czegoś tam przekazał albo nie przekazał. Więc o proces współpracy chodzi. I jeśli chodzi o ten rodzaj, o rozpoznawanie tego rodzaju konfliktu, to myślę, że dwie z tych trzech kategorii są kluczowe. To znaczy te, które są interpersonalne, są interpersonalnymi tematami i te konflikty, które są nieinterpersonalnymi tematami.
Te konflikty, które są nieinterpersonalnymi tematami, najłatwiej poznać po tym, że obserwując pracę tej grupy macie wrażenie, że ludzie szukają prawdy. Nie w filozoficznym znaczeniu, tylko w znaczeniu tego, że próbują dojść do tego, jak jest i jak byłoby najlepiej. Na przykład, no właśnie, co tak naprawdę jest w tym problemem, <laughs> najważniejszym, kluczowym elementem, co powinniśmy zrobić, jak podzielić się tymi zadaniami, o co tu tak naprawdę chodzi, kto powinien był coś zrobić, ale nie zrobił. I to ma wymiar rozmowy o treści tego spotkania. I teraz, żeby sprawdzić, czy to jest naprawdę o tym, czy nie o tym, bo czasem może być tak, że ludzie rozmawiają o treści, ale podłoże jest psychologiczne, uczuciowe, interpersonalne, to trzeba dobrze obserwować i grupę, i siebie. To znaczy przyłożyć uwagę do tego, z czym ludzie do siebie mówią, jak na siebie reagują, jaką mają mimikę, kiedy do siebie mówią, jak gestykulują, z jaką ekspresją wchodzą w interakcję. Być na to uważnym, obserwować to. I jednocześnie obserwować, co to wam robi. Na przykład, czy to budzi jakiś niepokój w was. Czy jest tak, że nie taki poznawczy, że o, a może już powinniśmy bardziej mówić zwięźle i przejść do konkretów, tylko taki niepokój, który trochę jest w brzuchu, w nogach, gdzieś w ramionach może, różnie można tego doświadczać, czyli trochę na poziomie uczuć, czy to na was jakoś oddziaływuje? Bo jeśli na was oddziaływuje, to na innych pewnie też. I jeśli oddziaływuje, to ma źródło swojego oddziaływania. Więc to może oznaczać, że mimo tego, że ludzie rozmawiają o treści, odnoszą się merytorycznie do tego, co jest omawiane, to jednak na tym poziomie psychologicznym, uczuciowym jest coś nie tak. I teraz, czy interweniować, czy nie interweniować, czy się tym w ogóle zajmować, to jest trochę pytanie o to, co jest ważniejsze w danej chwili. Bo może jest tak, że merytorycznie, treściowo dzieje się coś ważnego. Może jest tak, że w danym momencie to jakoś za bardzo nie przeszkadza. Daje się to odczuć, ale to nie przeszkadza nam w osiągnięciu naszych celów. To jest pytanie, jak to wpływa na cele tej pracy, tego spotkania, tego zespołu. Ale może być tak, że wpływa. Po pierwsze, i warto się tym zająć. Po drugie, może być tak, że nie wpływa i nie warto się tym zająć w danym momencie, ale warto się tym zająć w ogóle. I wtedy to jest pytanie nie o to, czy interweniować, tylko kiedy. Może nie w danej chwili, w danym momencie, w danej sekundzie dyskusji, ale po spotkaniu to omówić. Albo omówić to na początku kolejnego spotkania. Tak, żeby w ogóle dotknąć tej sprawy, jak ze sobą rozmawiamy, jak ze sobą wchodzimy w interakcję, ale niekoniecznie w danym momencie. W danym momencie interweniować, szczególnie wtedy, kiedy przeszkadza celom, albo macie wrażenie, że to zaraz może eskalować i interwencja będzie jeszcze trudniejsza.
Co robić? W pierwszym kroku zatrzymajcie w ogóle sytuację, jeśli już interweniujecie. Jeśli to jest na początku spotkania, no to jakby wiadomo, nie ma czego zatrzymywać, po prostu zacznijcie od tego, albo w podsumowaniu spotkania dotknijcie tematu. Ale jeśli to jest w trakcie dyskusji, zatrzymajcie. Ja nawet używam takich gestów, jak widzicie, rękami. Mówię, poczekajcie, zatrzymajmy się na chwilę. Normalnie tak po ludzku jakoś to powiedzieć. Nie trzeba wchodzić w jakąś taką sztuczną rolę prowadzącego, który teraz tutaj, prawda, dokona jakiejś interwencji. W ogóle nie używajcie słowa interwencja, bo to jest żargon rozwojowy. Więc po prostu, wiecie co, poczekajcie, zatrzymajmy na chwilkę tę dyskusję. Bo chciałbym was o coś zapytać. Mam wrażenie, że coś się dzieje. I w dalszej części jestem zwolennikiem tego, żeby się w ogóle odciążać. Jako prowadzący. W roli prowadzącego, żeby się odciążać. Co to znaczy? To znaczy, żeby nie brać odpowiedzialności za to, jaki będzie wynik waszej interwencji. Dlaczego? Dlatego, że wy pracujecie z dorosłymi ludźmi. A jak mówi jedna z zasad komunikacji, na przykład z analizy transakcyjnej, każdy dorosły człowiek jest zdolny do myślenia. No chyba że ma problemy poważne, jest chory psychicznie po prostu. No ale każdy jakiś w miarę normalny człowiek, w sensie funkcjonujący, nie? Funkcjonujący w jakiejś jednostce, jest zdolny do myślenia. To znaczy, jest zdolny wziąć odpowiedzialność za to, co się tutaj dzieje. Jeśli on jest w coś zaangażowany, jest częścią tego, co się dzieje, to też powinien coś robić w kierunku tego, żeby to się zmieniło. Powinien, to znaczy, jeśli tego oczekuje. Jeśli tego nie robi, no to niech tego nie oczekuje. Więc wy też nie bierzcie na siebie zbyt dużo odpowiedzialności w tym, żeby coś z tym zespołem zrobić, naprawić tę sytuację. Wy nie jesteście od naprawiania. Prowadzący w ogóle nie jest od naprawiania. Prowadzący jest od wytyczania pewnych ram na spotkania i brania odpowiedzialności za uważność w trakcie tego spotkania, uważność na proces, uważność na merytorykę. Przeprowadzanie tego spotkania punkt po punkcie, na przykład przez agendę i uważność na to, co się dzieje w procesie. Czyli na przykład dostrzeganie tych elementów, które świadczą o konflikcie takim czy siakim. Zauważanie tego, mówienie o tym, nie przegapianie tego, nie zamiatanie tego pod dywan. Od tego jest prowadzący, żeby to zauważać i dawać okazję do omówienia tego. No i mówicie, wyciągacie tacę i mówicie, zobaczcie, dzisiaj na tacy mamy taką sytuację, co wy na to? I oczywiście nie zostawiamy grupy samej w tym, ale pomagamy, więc wy jesteście też od pomagania, a nie od załatwiania tego za nich. Dlatego, drodzy prowadzący, odciążajcie się i bierzcie odpowiedzialność za to, za co możecie brać. Trochę tak jak w coachingu bierzemy odpowiedzialność za to, jak pracujemy z tym klientem, za naszą rzetelność, za naszą uwagę, za najlepsze staranie, za metodologię, jakiej używamy.
Za swoje kompetencje, nie? Ale za to, jaki będzie wynik mojej pracy z moim klientem, ja nie mogę wziąć odpowiedzialności, bo choćbym stawał na rękach, to ostatecznie zależy od niego. Więc ja nie mogę go zmusić do pewnych rzeczy. Więc nie mogę też wziąć odpowiedzialności za wyniki. Podobnie jest z prowadzącym w zespole. Więc to, co warto zrobić, to powiedzieć o tym, co widzicie. Jakie macie wrażenie? Jakoś tak najbardziej po ludzku. Powiedzieć, wiecie co, no gadamy tam o tej sytuacji, o tym KPI-u tutaj, ale mam wrażenie, że czasem jak do siebie mówimy, to mówimy, nie wiem, z jakimś takim... Mam wrażenie, że może... No i powiedzcie o swoim wrażeniu, jakby co to jest? Że tam jest jakaś pretensja, albo że tak jakby komuś coś nie pasowało, albo tak jakby kogoś coś denerwowało. Czy wy też to widzicie? O, i to jest kluczowe pytanie. Czy wy też to widzicie? I zacznijcie pewien mini dialog z zespołem. Mini to znaczy tak, żeby to nie było zbyt długie i rozwlekłe. Dlatego też warto rozważyć, czy to zrobić w danym momencie dyskusji, bo jak to będzie długie i rozwlekłe, to może warto to od tego zacząć kolejne spotkanie albo zarezerwować czas na koniec. Ale nie chodzi o to, żeby się teraz rozpływać w tym, jak pracujemy, tylko żeby coś zauważyć i zdecydować, co z tym zrobić. Tak pracuje coach Action Learning. Zauważa te momenty, poddaje to pod dyskusję i pomaga grupie coś z tym zrobić. Więc od razu właściwie odpowiedziałem na pytanie, którego Iwona nie zadała, czyli co w ogóle robić w takich sytuacjach. Wracając jednak do pytania, jak rozpoznać rodzaj konfliktu? Podsumowując, obserwujcie to, co się dzieje w grupie. I można by powiedzieć jeszcze w tej obserwacji, dostrzegajcie dwa poziomy. Też analiza transakcyjna, która jest pewnym nurtem w psychologii, psychoterapii, opisująca interakcje między ludźmi. Mówi o takich dwóch poziomach w komunikacji, tym psychologicznym i tym werbalnym. To znaczy werbalny to są te słowa, to jest to, co do siebie mówimy, a ten psychologiczny to będzie to wszystko inne. Ta ekspresja, ten ton głosu, te gesty, mimika, spojrzenie, ten klimat, który tutaj tworzymy. Co jest w tym klimacie? Jeśli macie wrażenie, że w tym klimacie jest zupełnie okej, no to jedziemy dalej. Nie? To być może w tych ścieraniach nie ma nic, czym się trzeba zajmować, albo ewentualnie trzeba coś pomagać wyjaśnić, klaryfikować, dopowiadać coś, co dotyczy tej merytoryki. Ale jeśli macie wrażenie, że to jest coś z obszaru uczuć, emocji, no to mówcie o tym. Zatrzymujcie sytuację i mówcie o tym i pytajcie grupę, no to co robimy, jak dalej pracujemy, jak możemy zmienić sposób naszej komunikacji. I oddawajcie im odpowiedzialność, odciążajcie się w roli prowadzącego. Mam nadzieję, że to jakoś pomaga Wam i pomoże w tym, żeby rozpoznawać rodzaje konfliktu w grupach i zespołach, z którymi pracujecie. Jak zwykle proszę o dary z nieba, to znaczy o łapkę w górę, o komentarz na dole. Komentarz dlatego, że pomaga w algorytmie YouTube'owym. Po prostu ten film się wyświetli większej ilości osób, ale też ja jestem ciekaw waszych myśli. Jestem ciekaw, Co widzicie w tym, co mówię, jak to słyszycie, jak to widzicie w swojej pracy. Jeśli macie wątpliwości, nie zgadzacie się ze mną. W ogóle jak się zgadzacie, to się piszcie, że się zgadzacie. Ale jeśli cokolwiek budzi wasze wątpliwości, piszcie. Chętnie na to odpowiem. Chętnie poddam to pod dyskusję. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi, dasz bur i do zobaczenia niebawem. Pa!